Cześć, już 27 maja zapraszamy Was na Dzień Otwarty Zimmermann Haus, który odbędzie się w naszym domu pokazowym. To będzie wspaniała okazja, aby nas lepiej poznać. Podczas tego wydarzenia będziecie mieli okazję porozmawiać z naszymi ekspertami, którzy odpowiedzą na nurtujące Was pytania. Będą na Was czekać architekci, konstruktorzy, doradca kredytowy oraz doradcy handlowi. Będziecie mieli okazję zobaczyć, jak wygląda dom zeroenergetyczny, sprawdzić technologię wykonania oraz poznać działanie takich urządzeń jak pompa ciepła czy też panele fotowoltaiczne. Ale najważniejsze, że będziecie mogli również poczuć klimat domów Zimmermann Haus. Dzień otwarty to dla nas wyjątkowy dzień w roku, dlatego spotkajmy się w miłej atmosferze przy grillu i słodkościach. Nie zabraknie także atrakcji dla najmłodszych, dzięki czemu wasze pociechy będą świetnie się bawić, a wy będziecie mogli swobodnie zająć się kwestiami budowy domu. To będzie wspaniały dzień, pełen wrażeń i ciekawych doświadczeń. Czekamy na Was 27 maja w naszym domu pokazowym w Jemielnicy. Do zobaczenia.